Siema, główny dwa cztery D. Ostatnio przeglądając komputer zobaczyłem takie zdjęcie i wydaje mi się to za dużo, jak na nieudolną kopię życia osoby mainującej Ramusa. Elo, elo, elo. No, mam zamiar zrobić wszystko w Unity. W Unity i tego. I będzie wszystko zrobione.
In this tutorial I will show you how you can
No, no, zrobiłem. Patrz. Yy, nic nie ma. Zacznę ruszać. Co jest, kurwa? Ja pier... Eee, pa. Widzisz, mam tam konsolę taką śmieszną. Kurwa, c- gówno jebane Windows. Patrz, i ruszam tym i zobacz, widzisz? I te sferki tutaj, tam się zmienia. I widzicie, jest, jest, działa. Patrzcie na ping, jak jest. No trochę za duży ping, jak na serwer, który jest lokalnie. Ale pamiętajmy, że to jest Python. Yy, weszłem na takie coś jak Replit. To jest jak gdyby V, V P S? Dobrze chyba gadam. Miałem zamiar z-, wykorzystać jako serwer. Więc włączam to. No i ping powinienem mieć, zaraz wam pokażę. Nie, ping. Powinienem mieć ping W W W i usuńmy te klamerki. Co? A czemu? Czemu to kurwa nie chce działać? A, bo za dużo dałem tych. Jezu, PowerShell, proszę cię, kurwa, no co jest z tym gównem jeba? Powinno kurwa tak i powinno kurwa... O, no właśnie, no. Mam, powinienem mieć dwadzieścia trzydzieści pingu, to też te piętnaście, dwadzieścia. Yy, powinienem mieć, no, rozumiecie. No jest więcej kurwa niż pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, jest dwieście. I wydaje mi się, że nawet jest więcej niż dwieście, bo zobaczcie, jaki jest kurwa input lag. Widzisz to? To nie laguje, widzisz jak chodzi to jak tego? Więc nie mam pojęcia, czemu kurwa to nie działa. Nie, nie wiem kurwa, mm, kurwa tak.
I tutaj, jak możecie usłyszeć, byłem wkurwiony. Nawet powiedziałbym w chuj do tego stopnia, że myślałem, czy tego nie zrobić w Robloxie. Ale lokalnie wszystko śmigało. No. Mm, dobra. Jak się ta gra będzie nazywać?
Legend. Nie. Nie chcę mieć z tym. No. Dobra, jeszcze to wyśrodkować ładnie. Do gierki dodałem kreskę, żeby było widać, gdzie kwadraty pójdą. I jeszcze dodałem, że jak masz mniej życia, to wolniej się chodzi. Bariery. Z tymi lagami zrobiłem tak, że
Da, dobra, już nic.
wysłałem ci Lola P K, nie wiem, czy to jest to.
Ja pierdolę, że się zawsze wysyłasz. Dobra. E, Raz się żyje. P- Pobiera się.
Ale matki też pobierzesz?
Nie, nie. Nie, nie.
Nie, to nie to, to nie to chyba.
No, nie, ty żartujesz sobie.
Hold on, importing assets, Busy for y, building scenę zero zigzag.
Tak, tak. Też tak myślę.
Building player jest. No rozumiesz, no. Jak włączasz sokowirówkę, to od razu sok się nie robi, tylko pierwszy się mieli.
Tak, tak. Dobra, pobieram.
To jest gra o nazwie Bacu dwóch.
Ja pierdolę.
Kliknę, to będziesz miał player dwa.
Teraz dwóch mam, tak, tak.
No. I to jest gra na telefon. <laughs> Czemu się kurwa zacząłeś? I musisz kliknąć tamte zero.
A...
Zero musisz kliknąć.
Klikam.
Kli- <laughs> ale musisz nie klikać zero, bo by ci gówno takie wyskoczyło. A ci nie wyskakuje gówno. Kliknij zero.
Klikam.
Nie klikaj zero.
Klikam.
Nie klikasz.
No klikam, no! Teraz są cztery tam. Nie mam zero. Mam dwa teraz.
Teraz masz zero.
Teraz. Tak, tak.
Jak klikniesz zero, to co ci się robi?
Nic.
Jak to nic? A ty
Ten czerwony siusiak się wydłuża.
jesteś kurwa upośledzony na pewno.
No i co? Co ty gadasz? Czemu tak do mnie już mówisz? Ja ci nic nie zrobię.
No bo nie umiesz kliknąć zero, no. Nie wiem.
Klikam te zero! <laughs>
Halo? Y, dobra, zrobiłem to. To teraz... Czy mogę to zniknąć? Przenieść do kosza. Przenieść do kosza, przenieść do kosza. Dobra. Y, to teraz jak to... Dobra, zrobiłem.
Ile to jest? Dobra, nie będę. Nie, niestety nie będzie.
Mam... Y, umiem... Ro, robiłem lasagne na parze.
Dalej. Taka będzie nazwa. Osoba kontaktowa. Nie no, pierdolisz. <laughs> O, taki jest mój adres, to jest mój kod pocztowy. O.
Y, czy mogę blikiem zapłacić lub PayPalem? Nie mam karty niestety debetowej. No cóż, no. No... Yy...
Nie mam karty debetowej, ponieważ yy, kosztuje cztery złote na miesiąc. A po co mam korzystać z czegoś, co nie korzystam z tego? Będą kurwa do kupienia konta.
Dobra, dochodziłem do momentu, gdzie było mi szkoda stu złotych. No to gówno lagujące, potem mogę wydać le-
Brasil.